Jeśli chciałbym poprawić swoje łapy, robiłbym te rzeczy. Przede wszystkim każdy trening zaczynałbym właśnie od nich, bo na początku treningu jesteśmy najświeżsi, więc dużo łatwiej będzie o jakikolwiek progres. Pracowałbym oburącz, jak i unilateralnie. Dodatkowo zadbałbym o to, aby ta praca odbywała się w różnych ustawieniach ramienia i mogłoby to wyglądać następująco. Dzień pierwszy zacząłbym od klasycznego uginania ze sztangą, a potem przeszedłbym do pozycji rozciągniętej dla bicepsa, czyli tak zwanego Bayesian Curl. Dzień drugi zacząłbym od ćwiczenia wielostawowego na triceps, czyli tak zwanego J M Pressa, a później przeszedłbym do ćwiczenia w pozycji rozciągniętej, czyli tak zwanego Katana Extension. Dzień trzeci zacząłbym od ćwiczenia na biceps, ale w chwycie młotkowym, żeby zaangażować nie tylko owy biceps, ale również inne zginacze stawu łokciowego, a po tym ćwiczeniu przeszedłbym do uginania na modlitewniku, żeby przepracować tym razem pozycję skróconą. Dzień czwarty rozpocząłbym od ćwiczenia na triceps w wersji oburącz, czyli tak zwanego Skull Crushera, a potem przeszedłbym do ćwiczenia unilateralnego, czyli do prostowania jednorącz wyciągu górnego. Kontrolowałbym progres w notatniku czy aplikacji, a do tego byłbym w delikatnej nadwyżce kalorycznej, gdyż to dodatkowo boostuje nam M P S. Utrzymywałbym taki plan przez minimum dwanaście tygodni, a potem oceniłbym efekty. Jeżeli byłyby one zadowalające, to niczego bym nie zmieniał. Jeśli nic by się nie zmieniło, no to wtedy zastanowiłbym się nad tym, żeby tą objętość treningową delikatnie sobie podnieść. Na przykład dodać po dwie serie na biceps i po dwie serie na triceps. Jeśli ta rolka trafiła w Twoje gusta, to zapraszam do obserwacji. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, to zapraszam do sekcji komentarzy. To tyle i do usłyszenia w następnych materiałach.